Ja jestem Stanisławem, jest to rola Amanta, który jest zakochany w Zuzi przez przypadek tak naprawdę, bo trafia tam poprzez zwichnięte ramię. Jest to dos- dom Serwacego, a to jest córka Serwacego, jeżeli chodzi o Zuzię.
Występuję w roli Bartłomieja. Bartłomiej jest sługą Marcina Pakuły. Przyjeżdżam tutaj na dworek, trafiam na dworek z Stanisławem, który zwichnął ramię i został tutaj właśnie przyjęty. Akcja rozgrywa się w dniu imienin Zuzi i właśnie przygotujemy cały dworek wraz z chłopami pod imieniny. Tak.
Ja jestem y, Serwacym i jestem panem tego dworku, <laughs> także ojcem Zuzi. Mm. Rola jest o tyle wymagająca, że muszę się wczuć w mężczyznę, który już ma swoje, swoje, swoje dziecko dorosłe. No. <laughs> Myślę, że mi się to poniekąd udało.
To partia młodej dziewczyny, po raz pierwszy zakochanej i która też przeżywa swoje pierwsze rozczarowanie, tak? Bo jej ojciec, czyli Serwacy Łagoda, dał słowo szlacheckie, poprzysiągł jej rękę innemu, a nie temu, któremu, któremu Zuzia jakby oddała swoje serce.
Ja lubię Moniuszkę przede wszystkim, od tego zacznijmy, jego muzykę. To jest muzyka pełna, pełna polskiego nastroju, polskiego klimatu. No, no Moniuszko w ogóle, nie mówię truizmy, ale jest to bardzo piękne. Przy tym jest to bardzo, to jest takie, to jest takie uśmiechnięte dzieło od początku do końca. I myślę, że jeżeli widz i słuchacz podobnie będzie odbierał jak ja, mam nadzieję, że tak będzie, to będzie bardzo, bardzo dobrze.